Witam Was, tutaj FootballManiak i otworzymy sobie dzisiaj 10 saszetek z naklejkami Champions League. To nie przedłużam i zaczynamy. O, fajnie, mamy świeciaka. Tak. Może nie będę czytał nazwisk. O, fajnie. I mamy jeszcze tak, tak i herb Chelsea, więc mieliśmy dwa fajne świeciaki. O, tu też mamy coś świecącego. Herb Napoli. I uwaga, uwaga, Cristiano Ronaldo. Świetna naklejka. Tak. Tutaj nie było żadnego świeciaka. O, Alves, fajnie. I Bayern Monachium z 2013 roku. Okej. Tutaj takie bazówki, Giggs, o, Casillas, super. I Milan z 2010 roku. No, coś słabo ze świeciakami na razie. Carvajal, Dzeko. Zostało nam jeszcze 4 saszetki. No fajnie, jakby teraz był jakiś świeciak, ale też nie wiem, chyba nie ma. A nie, jest, sorry. Źle. I FC Porto, niestety powtórka. O, takie bazóweczki. Zostały nam ostatnie dwie saszetki. Oj, sorry. Tak, o, Fabregas, Dick, Motta. No i powtórka Viktorii Pilzno herbu, niestety. O, fajnie, Borussia Dortmund, super. Pepe i Castro. No to by było na tyle. Dzięki Wam za oglądanie. Cześć, FootballManiak.